Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciastka czekoladowe. Są naprawdę mocno czekoladowe, cudownie pachną i wyglądają apetycznie. Są delikatnie waniliowe i nie są za słodkie, takie idealne ciastka czekoladowe. W środku są mięciutkie. Na jednym ciastku nie można poprzestać. W przygotowaniu są proste. Bardzo polecam. Składniki: 220 g gorzkiej czekolady, użyłam czekolady o zawartości masy kakaowej 64%, 90 g masła, 100 g cukru kryształu, 80 g jasnego brązowego cukru, 1 łyżeczka ekstraktu waniliowego, możemy zastąpić cukrem z wanilią, 2 duże jajka L w temperaturze pokojowej, 20 g kakao bez cukru, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, szczypta soli i 70 g mąki pszennej, użyłam tortowej. Do rondelka przekładamy masło, dodajemy połamaną czekoladę, stawiamy na bardzo małym ogniu i cały czas mieszając podgrzewamy, aż czekolada się roztopi. Gdy czekolada w większości się roztopi i pozostaną tylko takie małe kawałki, masę czekoladową możemy zdjąć z ognia i dalej mieszamy, aż powstanie jednolita masa. Odstawiamy do ostudzenia na około 10 minut. Do miski wbijamy 2 jajka, dodajemy oba cukry, ekstrakt waniliowy i ucieramy mikserem ustawionym na najwyższe obroty przez około 5 minut. Dodajemy masę czekoladową i mieszamy mikserem do połączenia składników. Do drugiej miski wsypujemy mąkę, kakao, proszek do pieczenia, sól i krótko mieszamy. Następnie przesiewamy na naszą czekoladową masę. Mieszamy mikserem na jednolite ciasto. Ciasto możemy wymieszać jeszcze szpatułką.
Ciasto nakrywamy folią spożywczą i wstawiamy do lodówki na około 45-60 minut. Schłodzone ciasto nabieramy łyżeczką i formujemy w rękach kulkę. Kładziemy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia i lekko spłaszczamy. Między ciasteczkami zachowujemy odstępy, ponieważ sporo rosną podczas pieczenia. I blaszkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach na funkcji góra-dół przez około 12-13 minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciastka odstawiamy do ostudzenia na około 10 minut. Po tym czasie przenosimy je z blaszki. Nasze pyszne czekoladowe ciastka są już gotowe. Są bardzo smaczne, mięciutkie, mocno czekoladowe, cudownie pachną. Bardzo polecam.